Częstym pytaniem zadawanym przez osoby pozywające banki jest pytanie o to, czy będą musiały stawiać się w sądzie na rozprawie i czy będzie to jedna rozprawa, czy więcej. Do najczęstszych sytuacji należą te, kiedy powód będący klientem banku zobowiązany jest do stawiennictwa na jednej albo dwóch rozprawach. Na pozostałe rozprawy może się stawić wyłącznie jego pełnomocnik. A co decyduje o tym, czy sąd wzywa na rozprawę powoda, czy też nie dokonuje tego albo nie dokonuje tego często. Otóż jest to zależne od treści pozwu, czyli od tego, czy zawnioskuje o to sam powód w pozwie, i zależy oczywiście od decyzji sędziego, od jego koncepcji prowadzenia sprawy i tego, jak często chce mieć osobisty kontakt bezpośredni z powodem. Na razie co do zasady we wszystkich sprawach przynajmniej raz powód jest wzywany do osobistego stawiennictwa i jest przesłuchiwany. Spotkałam się jednak ze sprawą przed Sądem Okręgowym w Warszawie przeprowadzoną, gdzie nie było w całej sprawie żadnej rozprawy. Odbyła się ona całkowicie na piśmie i w związku z tym klient nie musiał się stawiać, bo jak nie było żadnych rozpraw, to nie było również przesłuchania w charakterze strony. Ale ta sprawa raczej należy do wyjątków i co do zasady, przynajmniej na jednej rozprawie trzeba się w sądzie stawić. Jak odbywa się to technicznie i faktycznie? Jak szybko dowiadujecie się o tym terminie, na który trzeba się stawić? Są osoby, może teraz w okresie pandemii nie jest to zbyt częste, ale wcześniej tak, które często przebywają za granicą i obawiają się, czy będą w stanie szybko zmienić swoje plany, żeby się dostosować do terminu wyznaczonego przez sąd. Otóż w praktyce wezwanie na rozprawę w momencie, kiedy nie jest na nią wzywany osobiście powód w naszym wypadku, otrzymuje tylko pełnomocnik prowadzący sprawę.
A jeżeli sąd wyzywa stronę, czyli w naszym przypadku powoda, do osobistego stawiennictwa, bo chce go przesłuchać, wysyła bezpośrednio listowną korespondencję za zwrotnym potwierdzeniem odbioru na adres korespondencyjny powoda. I tam w takim wezwaniu jest wskazane, że stawiennictwo jest obowiązkowe. I zazwyczaj takie zawiadomienia przychodzą minimum na miesiąc przed wyznaczonym terminem rozprawy. Do bardzo rzadkich przypadków należą takie sytuacje, gdzie ten termin jest krótszy, a przed Sądem Okręgowym w Warszawie najczęściej są to terminy paromiesięczne, także spokojnie jesteśmy w stanie dostosować swoje plany do takiego wezwania sądu. Na takie wezwanie dobrze jest się stawić. Innymi słowy, jeżeli się nie stawiamy, warto mieć konkretne powody, które dobrze jest podeprzeć dokumentami, które i skierować za pisemnie albo za pośrednictwem swojego pełnomocnika prośbę do sądu o wyznaczenie kolejnego terminu. Dlaczego to przesłuchanie jest ważne? Bo to jest jeden z dowodów w sprawie. Jest to dowód na okoliczność tego, jak przebiegł proces udzielania kredytu, jaki był zakres udzielanej informacji o ryzyku kursowym, tak? Jaki był zakres ewentualnych możliwych negocjacji z klientem, negocjacji treści umowy. Wreszcie, na jaki cel zostały przeznaczone środki z kredytu. Te wszystkie kwestie są bardzo ważne do ustalenia na przykład konsumenckiego charakteru tej umowy. Jeżeli do stawiennictwa nie dojdzie bez usprawiedliwionej przyczyny, sąd może pominąć ten dowód i może to rodzić skutek w postaci stwierdzenia przez sąd, że nie udowodniono pewnych istotnych okoliczności dla sprawy. I w drugą stronę. Oczywiście powód jako strona może być obecny na każdej rozprawie. Nie musi czekać na osobiste wezwanie ze strony sądu. Pełnomocnik powinien go poinformować o każdym terminie wyznaczonej rozprawy i faktycznie nie do rzadkości należą sytuacje, gdzie klient jest tak zaangażowany w swoją sprawę, że chce być obecny osobiście na każdej rozprawie i taka sytuacja jest oczywiście dopuszczalna.